No siema, jestem cholernie zmęczony. Udało mi się. 5 minut, 5 minut przed północą wrzuciłem szachy. Jeżeli ktoś to obejrzał całe, to po pierwsze szacun, a po następne to no, widzicie, nam odwala, jak gramy w szachy. Jak gramy w szachy, to jest tak stymulujące, że głupie, losowe rzeczy ja mówię. Kiedyś Yu-Gi-Oh! Parodiowałem, grając w szachy. I no, Miko mnie nienawidził za to, bo go rozpraszałem. <laughs> Więc no, ubrany dzisiaj, bo dzisiaj w pracy nowy prezes. Jakby uścisk dłoni prezesa. Mamy to. Ale to spoko jest w pracy. No jakby ostatnio jest chillera utopia. Widziałem się z studentami, gadałem, opowiedziałem historię zerwania z dziewczyną. I będę jej tutaj przytaczał, bo po prostu prywata między mną a nią. Więc nie będę tego raczej zdradzał na tym kanale, chyba że za jakiś rok może. Nie wiem. Zmęczony jestem, bo jest północ. Miałem ćwiczyć dzisiaj, bo dzisiaj 63 dzień ćwiczeń. Ale jest za późno, a ja jutro do biura jadę, bo komputer tam <laughs> zostawiłem, więc wypada, żebym pojechał. Głodny jestem, piłem dwie kawy, chyba już to mówiłem. Nie wiem, trochę wyjebane mam. Po prostu zobaczyłem, że i tak jest północ. Mogę od razu daily nagrać. Jutro raczej nic ciekawego się nie wydarzy. Nic nie planuję ciekawego. No, wpadła mi w ucho soniczna muzyka. Jeżeli ktoś zauważył, to od jakiegoś czasu wrzucam jakieś randomowe piosenki do opisu, więc pozdrawiam.